Siema, z tej strony Chris Berg i witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj poruszymy temat, który z pewnością wielu z Was zainteresuje, bo dotyczy postaci, które kiedyś były na absolutnym topie polskiego internetu. Dziś opowiem Wam o polskich streamerach, którzy mimo ogromnej popularności i setek tysięcy fanów, z różnych powodów zaprzepaścili swoją karierę. To historie o wzlotach i bolesnych upadkach, o decyzjach, które na zawsze zmieniły ich życie i postrzeganie przez widownię. Zastanowimy się, co poszło nie tak i jakie lekcje można wyciągnąć z ich doświadczeń. Internet to miejsce, które nie wybacza błędów. W jednej chwili możesz być na szczycie, mieć wszystko, sławę, pieniądze, uwielbienie tłumów, a w drugiej, przez jedną złą decyzję, jedno nieprzemyślane słowo, stracić to wszystko. Popularność w sieci jest niezwykle krucha. Wymaga nieustannej pracy, adaptacji do zmieniających się trendów, a przede wszystkim ogromnej odporności psychicznej i świadomości, że każdy twój ruch jest obserwowany i oceniany. Nasi dzisiejsi bohaterowie to przykłady tego, jak cienka jest granica między sukcesem a porażką. Przygotowałem dla Was analizę pięciu postaci, których kariery potoczyły się zupełnie inaczej, niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. To nie będzie hejt, a raczej próba zrozumienia mechanizmów, które rządzą światem streamingu. Zobaczymy, jak kontrowersje, zmiana priorytetów, toksyczne zachowania czy po prostu wypalenie zawodowe mogą doprowadzić do utraty tego, na co pracowało się latami. Zapnijcie pasy, bo to będzie naprawdę ciekawa podróż po meandrach polskiego Twitcha i YouTube'a. Zaczynamy! Zaczynamy od postaci, której chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Tomasz Gimper Działowy to prawdziwa legenda polskiego YouTube'a. Człowiek, który przez lata definiował, co to znaczy być kontrowersyjnym twórcą. Jego stare materiały, pełne czarnego humoru, ostrych komentarzy i, nie ukrywajmy, często toksycznych zachowań, przyciągały miliony młodych widzów. Był idolem, buntownikiem, kimś, kto nie bał się mówić tego, co myśli. Jego streamy biły rekordy popularności, a hasło hajsownicy Gimpera znał chyba każdy. Jednak z czasem ta otoczka kontrowersji zaczęła mu ciążyć. Procesy sądowe, publiczna krytyka i dojrzewanie sprawiły, że Gimper postanowił całkowicie zmienić swój wizerunek. Ta metamorfoza była jedną z najodważniejszych, ale i najbardziej ryzykownych decyzji w jego karierze. Zamiast krzykliwego i wulgarnego chłopaka dostaliśmy spokojnego, wyważonego mężczyznę prowadzącego podcasty i dyskutującego na poważne tematy. Problem w tym, że jego stara widownia, wychowana na hardkorowym Minecrafcie, nie do końca odnalazła się w nowej formule. Z drugiej strony nowi widzowie często patrzyli na niego przez pryzmat starych dram. Gimper utknął gdzieś po środku. Dla jednych był już zbyt grzeczny, dla innych na zawsze pozostanie tym złym.
Mimo że wciąż jest aktywny, to jego liczby, szczególnie na streamach, są cieniem dawnej potęgi. To klasyczny przykład tego, jak trudno jest uciec od własnej przeszłości w internecie.
Piotr Izak Skowyrski to postać absolutnie ikoniczna, zwłaszcza dla fanów Counter-Strike'a. Jego energia, charyzma i legendarny komentarz podczas majorów w C S G O sprawiły, że stał się głosem polskiego e-sportu. Jego streamy, na których grał, komentował i po prostu świetnie się bawił, gromadziły dziesiątki tysięcy osób. Był na absolutnym szczycie. Jego marka Izakoo była rozpoznawalna w całej Polsce. W pewnym momencie jednak coś zaczęło się zmieniać. Izak, z natury przedsiębiorczy człowiek, zaczął coraz mocniej angażować się w inne projekty. Agencję marketingową, drużynę e-sportową Izako Boars, a także komentowanie tradycyjnego sportu jak piłka nożna. To wszystko było imponujące, ale miało swoją cenę. Ceną tą była regularność i zaangażowanie w streamowanie, które kiedyś było fundamentem jego popularności. Widzowie, którzy kochali go za codzienne transmisje i bliski kontakt, czuli się coraz bardziej zaniedbani. Streamy stały się rzadsze, krótsze, a sam Izak wydawał się być myślami gdzie indziej. Jego priorytety się zmieniły, pasja do grania ustąpiła miejsca prowadzeniu biznesu. Chociaż wciąż jest ogromnie szanowaną postacią i odnosi sukcesy na innych polach, jego status jako czołowego streamera w Polsce bezpowrotnie przeminął. Fani tęsknią za starym, pełnym pasji Izakiem, który z wypiekami na twarzy komentował mecze i po prostu cieszył się grą razem z nimi. Jego historia pokazuje, że nie da się być wszędzie na sto procent.
Sergiusz Denitrozyniak-Górski to przykład tego, jak w bardzo krótkim czasie można zniszczyć karierę budowaną przez lata. Nitro przez długi czas był jednym z najpopularniejszych, ale i najbardziej kontrowersyjnych streamerów. Jego siłą był bezpośredni, często brutalny styl bycia i specyficzne poczucie humoru, które trafiało do ogromnej rzeszy młodych odbiorców. Jego streamy były nieprzewidywalne, pełne emocji i interakcji z czatem. Budował wokół siebie niemal kultową społeczność, która broniła go w każdej sytuacji. Wydawało się, że jest nietykalny, że może pozwolić sobie na wszystko. Niestety, ta pewność siebie i poczucie bezkarności w końcu go zgubiły. Kroplą, która przelała czarę goryczy, były jego toksyczne i obraźliwe wypowiedzi, które coraz częściej wykraczały poza granice dobrego smaku, a nawet prawa.
Ataki na innych twórców, poniżanie widzów, skandaliczne komentarze na temat kobiet – to wszystko kumulowało się przez lata. Gdy do sieci trafiły nagrania, na których w skandaliczny sposób odnosił się do partnerki innego youtubera, miarka się przebrała. Sprawa stała się na tyle głośna, że zareagowały platformy, sponsorzy i opinia publiczna. Permanentny ban na Twitchu i YouTube był gwoździem do trumny jego kariery w dotychczasowej formie. Nitro stał się symbolem toksyczności w internecie i przestrogą, że słowa mają ogromną moc, a za ich nadużywanie płaci się wysoką cenę.
Marcin Rafonix Krasucki to pionier tak zwanych patostreamów w Polsce, chociaż on sam pewnie by się z tym określeniem nie zgodził. Jego transmisje, zwłaszcza w początkowym okresie, opierały się na generowaniu dymów, kłótni, wyzwisk i agresywnych zachowań. Jego konflikt z innym patostreamerem, Danielem Magicalem, przeszedł do historii polskiego internetu i napędzał popularność obu twórców. Rafonix ze swoim hasłem Łokieto stał się idolem dla pewnej grupy odbiorców, którzy cenili go za bezkompromisowość i dostarczanie ciągłej rozrywki, nawet jeśli była ona bardzo niskich lotów. Przez długi czas wydawało się, że jego pozycja jest niezagrożona, a kolejne bany na Twitchu tylko wzmacniały jego legendę buntownika. Jednak platformy streamingowe w końcu powiedziały dość. Zaostrzenie regulaminów i walka z toksycznymi treściami sprawiły, że dla Rafonixa nie było już miejsca na Twitchu. Permanentny ban był dla niego potężnym ciosem.
Próbował swoich sił na innych platformach, jak YouTube czy DLive, ale nigdy nie udało mu się odzyskać dawnej widowni. Jego publiczność była mocno związana z Twitchem i nie przeniosła się za nim w takiej skali. Z czasem jego popularność zaczęła gasnąć. Próba zmiany wizerunku poprzez walki na galach Fame M M A dała mu chwilowy rozgłos, ale nie odbudowała jego kariery streamera. Historia Rafonixa to dowód na to, że budowanie kariery wyłącznie na kontrowersjach i łamaniu zasad to droga donikąd.
Marcin Xayoo Majkut to postać absolutnie wyjątkowa na polskiej scenie. Przez wielu uważany za jednego z najbardziej utalentowanych i charyzmatycznych streamerów, jakich mieliśmy. Jego streamy z League of Legends były czymś więcej niż tylko graniem. To był prawdziwy spektakl. Inteligentny humor, błyskotliwe riposty, niesamowita interakcja z czatem i stworzenie całego uniwersum wokół swojej postaci i grupy Xayoo Industries przyciągnęły mu gigantyczną i niezwykle wierną rzeszę fanów. W szczytowym momencie był niekwestionowanym królem polskiego Twitcha, a jego transmisje regularnie oglądały dziesiątki tysięcy osób.
Problem Xayoo nie leżał jednak w kontrowersjach czy zmianie wizerunku, a w czymś zupełnie innym, w regularności, a raczej jej braku. Xayoo zasłynął z długich, często wielomiesięcznych przerw od streamowania. Znikał bez słowa, zostawiając fanów w niepewności. Choć każdy jego powrót był wielkim wydarzeniem i bił rekordy oglądalności, te ciągłe zniknięcia powoli osłabiały jego pozycję. Widzowie, mimo ogromnej sympatii, zaczęli szukać rozrywki gdzie indziej. Internet nie lubi próżni. Kiedy król opuszcza tron, zawsze znajdzie się ktoś, kto spróbuje go zająć. Każdy kolejny powrót Xayoo był coraz trudniejszy. Mimo że wciąż ma ogromny potencjał i wierną bazę fanów, stracił impet i status niekwestionowanego numeru jeden. Jego historia to przestroga, że nawet największy talent nie wystarczy, jeśli nie idzie w parze z konsekwencją i regularną pracą.
I tak oto dotarliśmy do końca naszej dzisiejszej podróży. Przeanalizowaliśmy historię pięciu niezwykle popularnych kiedyś streamerów, z których każdy na swój sposób zaprzepaścił szansę na utrzymanie się na absolutnym szczycie. Gimper, który zgubił się w próbie zmiany wizerunku, Izak, który wybrał biznes zamiast pasji, Nitro i Rafonix, których zniszczyła własna toksyczność, oraz Xayoo, którego pokonały nieregularność i przerwy. To byli streamerzy, którzy mieli wszystko: talent, charyzmę, ogromną widownię i potencjał na wieloletnią dominację. A jednak coś poszło nie tak. Ich historie to ważna lekcja dla każdego, kto marzy o karierze w internecie. Pokazują, że sukces nie jest dany raz na zawsze. To ciągła walka nie tylko z konkurencją, ale przede wszystkim z samym sobą, ze swoimi słabościami, z pokusą pójścia na skróty, z wypaleniem. Pokazują, jak ważna jest odpowiedzialność za słowo i szacunek do widza, który jest przecież fundamentem każdej internetowej kariery. Mam nadzieję, że ten materiał dał Wam do myślenia i pozwolił spojrzeć na świat streamingu z nieco innej perspektywy. Dajcie znać w komentarzach, co Wy sądzicie o tych historiach. Czy zgadzacie się z moją analizą? A może jest ktoś jeszcze, kogo powinniśmy umieścić na takiej liście? O kim jeszcze powinniśmy wspomnieć w kolejnym odcinku? Czekam na Wasze propozycje. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli film Wam się podobał, i zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Cześć!